Dzień dobry, w tym filmiku chciałbym omówić funkcjonalność lista kontrahentów. Aby ją otworzyć, należy kliknąć zakładkę Kontrahenci, a następnie wybrać lista. W tym miejscu możemy dodać klienta bądź kontrahenta uproszczonego. Dodajmy więc klienta. Na podstawie numeru NIP system automatycznie ściągnie dane podstawowe odnośnie działalności naszego klienta. Potwierdźmy dane. Istotne jest, aby uzupełnić numer telefonu, adres e-mail oraz urząd skarbowy. Następnie przechodzimy do podatku dochodowego, podatku VAT, rozliczeń z ZUS oraz informacji odnośnie osób zajmujących eksponowane stanowiska polityczne. Przejdźmy dalej. W danych osobowych możemy uzupełnić dane pełnomocnika firmy, czyli podstawowe dane, dane kontaktowe, dane szczegółowe oraz dołączyć dokument tożsamości. Przejdźmy do adresów. Tak samo jak w przypadku rejestracji, system automatycznie podpowiada nam, jaki jest adres firmowy oraz korespondencyjny. Możemy dołączyć też adres zameldowania oraz zamieszkania. W przypadku konta bankowego możemy wybrać główne lub dodać kolejne. W opcjach mamy możliwość dodania pełnomocnika do Urzędu Skarbowego oraz do ZUS. W akcjach możemy dodać umowę o świadczenie usług księgowych lub skonfigurować dane do automatycznego fakturowania oraz wysłać e-maila z zaproszeniem. Tak samo jak w przypadku rejestracji, możemy też dołączyć logo naszego klienta. Przejdźmy do podsumowania. Dodajmy klienta. System automatycznie przekieruje nas do formularzu umowy, który omawiam w innym filmiku. Gratulacje! Skutecznie udało Ci się dołączyć nowego kontrahenta.